Siema. Nie pamiętam, co mieliśmy dzisiaj robić. Pewnie to. No i te... No to na pewno mi się podobało ten zamek. To na pewno zrobimy w następnym. Ale może jeszcze coś z tego? Ale na razie bym wolała to. No. No. Kup. To musi być fajne. Już jak to będzie wyglądało. Czekamy 5 godzin jak zawsze. Ała. Ale syf. Ale syf. Co to? Co to jest? Aha. No dobra. Spoko. Dobra. Myślałam, że da się pływać. No nie mów, że to się da użyć. Aha. Myślałam, że inaczej to się da. No trudno. Gdzie to? Tutaj coś? La. Aha. To się otwiera. Ej, praktycznie to... No tylko posprzątać. A teoretycznie pewnie nie. Dobra. Dawaj to. Jezu, ile tego jest.
To kurwa. Dobra, to zaraz. Na razie co innego. Tu. Tu, tak. Dobra, widzę. Chodź tu. Jeszcze tu i tu. Jeszcze gdzieś. Ale gdzie? Tutaj. Wyciągnij młot. Pizdut. <laughs> Dobra, myślałam, że to trzeba posprzątać. Chyba nie trzeba myć. Tu są chyba wszystkie ok szyby. No to na górę. Ua. Ua, ua, ua. Ujujujuj. No, kozak. Zaraz się użyje. Trzeba zobaczyć. A to szkło. Da się to naprawić? Dobra, jedziemy. Weź to i to. Tego nie widziałam szkła. Cyk. Gdzie tu jeszcze? A tu. Tu, tu i tu. Czy to jest równo? Oczywiście, że nie. Ale to chyba nie będzie równo. Kurde mole.
Tak. Tak. Dobra. Ej, kozak. Jak to jest marzenie? Nie da się tego? O kurwa. Chyba coś zepsułam. A to? Tylko... Nie no, czarne. Czemu nie? Za mało miejsca. A wyższe? Nie? Nie weszło? No nie mów, że gdzieś tam weszło. Zajebiście. Tylko szkoda, że biały. Dobra, trudno. Ja pieprzę. A, co ja zrobiłam? Szklana ściana. Ja chcę szklane drzwi. Nie? Mhm. Dobra, to zróbmy tak. Chyba będą za niskie, tak? Czarny, czarny. No. A ta?
Dobra, jest git. Zajebiście. Jest kozak. No to co by tu jeszcze? Ścian nie trzeba. Tu już nic nie trzeba. Wszystko jest ładnie. No. Szczerze? No nic więcej nie mogę. To co? Sprzedaj. Wystaw. Nie pójdzie daleko. Mało, mało. To tyle? Serio? Git. A nie, poczekaj. Tak. Fajnie. To i tak jeszcze coś weźmiemy. No może coś małego. Chyba że u kogoś może. O. Dobra, weźmy to. Zobaczymy. Dobra. Co oni chcą? O Jezus. Co tu? Aha. Ja się zastanawiałam, co. Tak, jest okej.
Dobra, jest ok. Co tutaj posprzątać? To. I co? I to. Ok. A tu posprzątaj śmieci? Gdzie wy macie śmieci? Tu. Tutaj. To. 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 A, tu jest jeszcze sprzedaj. Wszystko posprzedawać? Klikam na wszystko. Instalację. To też, dobra. To daj. Aha. Może być tu. A4. Tu. Tu. I tu. Zajebiście. Skończone. Tu. Tutaj. Uj, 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 uj. Cyk, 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 cyk. Nie. Dobra. Coś jeszcze? To. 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 Pojemnik? Co ty chcesz za pojemnik? To? Jaki pojemnik? A? Jaki pojemnik? Co to za pojemnik? To. Mhm, dobra. Tak, cyk. Dobra. Co tu chcecie? Indukcję. Aha, taką. Okej. To pierwsze. A to jest lodówka. Mhm. To najpierw żyrandol. To się przeniesie. Git. Lodówka. Takie gówno chcecie? No ale dobra. Tutaj. Tu chcą w chuj rzeczy sprzedać. Kwiatka też? Kwiatka też. Grzejnik. To. To nie. To nie. To też nie, to nie.
No. Nie, nie. Coś jeszcze? Aha, grzejniki. To, dobra. Żyrandol. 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 I kwiatka. Świetnie. Sofę. No to taka. To ile wy ich chcecie? Po cholerę wam to. I gdzie ja ci tą książkę dam? Na ziemi chyba. Świetnie. Jeszcze góra. Wypieprzaj, mucho, ty durna. Ty mnie drażnisz. Paprotka. To, to. O. O matko. A, bo to jest tylko jeden pokój. Aha, jeden pokój i to. Cyk, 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 cyk. Mucho, wypierdalaj. Obraz. Kinkiet? Przepraszam. Dobra. To to jest szybkie. Cyk. Po co ci tyle świec? Dwa.
Dwa. Komoda. Szafa. Czyli szafa tu. Gdzie są? Tu jest wyjście. No i kozak. Skończony. 100%. To było szybkie. No i co? W następnym widzimy się w którychś z tych czterech. No w tym to na pewno jeszcze nie. Ale w tym, w którymś na pewno. Także do następnego.